Zapraszam do wspólnego pieczenia. Piekę piernik. Tradycyjnie otrzymałam ten przepis od koleżanki Jadwigi Sperling, nie żyjącej już, ale jest to wspaniały przepis. Można go nawet w lodówce trzymać i dwa miesiące i po kawałkach se piec. Ciasto zrobimy właśnie ze składników. Te dwadzieścia pięć dekagramów albo hery, albo masła, dwadzieścia pięć dekagramów cukier, dwadzieścia pięć dekagramów miód, cztery jajka i siedemdziesiąt deka mąki gładkiej. Kto chce, może dodać jeszcze kakao, jakby chciał kakaowe. No i wyrabiamy ciasto. Troszkę trzeba dodać sody jadalnej, żeby ciasto wyrosło. No i jasna rzecz, róż-, takie składniki, jak są na pierniki, goździk, cynamon, po troszeczce, żeby to właśnie pachniało. Ciasto wyjęłam z lo-, z lodówki, po-, pokroiłam na cztery części i zaczynam wałkować. Teraz rozwałkowałam to ciasto i wycinałam różne figurki, postacie. Teraz trzeba te ciasteczka właśnie <clears throat> posmarować jajkiem, białkiem, no i wstawiamy do piekarnika. Pieczymy tak długo, aż zobaczymy, że ciasteczka są już upieczone. W zależności od piekarnika, piekarnika może to być i pięć minut, sześć minut. Wyciągamy pierniki już z piekarnika, są gotowe. Trzeba je jeszcze raz posmarować tym białkiem trochę, tak żeby były lśniące. No i potem można je ozdobić takim tym lukrem z cukru. Ale ja tego nie robię, bo to jest piernik do zjedzenia, a nie na żadną wystawę. Są to pierniczki, które bardzo lubi moja wnuczka i już się pytała, jak była w sobotę: babciu, kiedy będziesz je piekła? Pierniczki są gotowe, można je degustować, no a ja zapraszam do pieczenia. Życzę przyjemnych, pogodnych, wesołych świąt, przede wszystkim zdrowych, żeby panie mogły się spotykać, ponieważ w tym roku nie było spotkania ani wiosennego, ani jesiennego, a to paniom bardzo brakuje.